Zadanie dwudzieste piąte, troszkę ze statystyki. E, zacznijmy od uporządkowania tych e, liczb. Mianowicie to będzie dwa, trzy, mm, potem, potem będzie pięć, potem będzie A. A może być też po tej stronie, ale wątpię. E, potem jest dziesięć i potem jest dwanaście. Zwróćcie uwagę, że to tak uporządkowałem mniej więcej. Czemu A wstawiłem w to miejsce? Mediana, czyli tak zwana środkowa wartość, jest równa siedem. My, zwróćmy uwagę, mamy sześć liczb, zatem środkowa wartość jest średnią arytmetyczną z dwóch środkowych liczb. To za każdym razem tak się dzieje w przypadku parzystej ilości danych. Zatem pięć, no zróbmy to, pięć plus a na dwa równa się siedem. Eee, pomnóżmy razy dwa, wykonujmy to łatwe zadanie, plus a równa się czternaście minus pięć obustronnie, czyli a jest równe dziewięć. No i rzeczywiście a uplasowało nam się w tym miejscu przed dziesiątką, za, dziewiąt-, za piątką. Zaznaczamy i przechodzimy do dwudziestego szóstego. Już będą na pewno znacznie ładniejsze, znacz-, znacznie ładniejsza jakość, gdyż właśnie dostałem z C K E testy, znaczy arkusz.